Siemanko, z tej strony Treert, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Survival, już trzeci. Dzisiaj, jak obiecałem w poprzednim odcinku, yy, zejdziemy sobie, no może nie tak zupełnie, ale lekko do kopalni sobie yy, zejdziemy i zobaczymy, jak tam jest. Zróbmy sobie jeszcze jeden kilof. Czekajcie. Jednak się wrócę. Zobaczę, co tutaj się dzieje. Nic. Prześpię się. Yy, chciałem też zrobić sondę. Możliwe, że pod tym filmikiem będzie. Jest to bardzo możliwe. Yy, jaką następną grę mam nagrać? Jaką byście chcieli nagrać? O, o, żelazo. Idziemy. Jesteśmy na pięćdziesiątym poziomie.
Ojej, ja wchodzę za, chyba za głęboko we, weszłem. Ale może po pochodniach mi się uda wyjść, bo to będzie porażka. A, to tylko nietoperze. Tutaj gdzieś jeszcze widziałem. Żelazo widziałem. E, możliwe też, że będzie coś takiego, yy, że pod tym filmikiem i pod innymi yy, podam swój e-mail, na który możecie wysyłać swój link od kanału i yy, możliwe, że możliwe, że właśnie dodam yy, wasz kanał yy, do polecanych. Ojej, jak ja zaszłem. Fuck this shit. Mam wyjście. Jesteśmy. Czasami też, gdy potrzebujecie bone meali, strzał albo czegoś innego, najlepiej, yy, gdy macie łóżko, najlepiej się przespać, gdyż one się później spalą. I zmieńmy to tutaj, to, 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 to. Dobra, niech się to przypala. Mm. A to są te dwa drzewa, co ja zasadziłem. Ah, fuck the shit.
To. Poczekajmy na jedno żelazo, zrobię sobie siekierkę. E, możliwe, że jeszcze dzisiaj powstanie filmik, e, że mm, robię intra na zamówienia, bo e, wczoraj z bratem, jak e, nie wiedzieliśmy, jakie ja mam sobie zrobić, e, zobaczyłem na internecie, że nie jest to tak bardzo trudno robić, e, ale też mm, nie jest łatwo i nie jest trudno, ale jeśli się zrozumiesz lekko program, tak jak na przykład ja już to zrobiłem, mm, zrobiłem, może zrozumiałem, to mm, szczerze to to nie jest trudne. I mm, mi, mi to się wydaje, no tak wczoraj sobie siedziałem, to mi się to wydaje, nie wydaje trudne. Tak aż strasznie. To zrobimy wiaderko. Idziemy po wiaderko wody. Ty, a ten kurczak co to? No dobrze, walił się kurczaczek. Super. Może lepiej tak? A. To bierzemy. Idziemy jeszcze po jedno.
Tutaj. Dobra, jest. Jest. Mm. To jeszcze pod koniec odcinka zrobię małą farmę, którą w następnym odcinku będziemy powiększać. Ale to będzie naprawdę mała. Mm. Mam zamiar nagrywać też poradniki. To poradniki, na przykład jak wgrywać mody jakieś. Nie wiem, jak robić intra właśnie. Nie wiem, czy mi się zrobi to. To, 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 to. Sorry. O Boże. No, tak się robiło to. To. Fuck the shit, nie wziąłem tego. A to jest farma moja, taka malutka. Um, jeszcze zobaczymy. Aha, weźmy sobie jeszcze łopatę. E, to zrównamy tutaj teren, e, aby było lepsze wejście, jak będę schodził. Z wami już powoli będę się żegnał, chyba. Tylko tutaj wyrównam. Okej. Mm, wszystko odkładam. Standardowo pod koniec odcinka zjem. A więc żegnam się z wami. Cześć.